Natomiast jeżeli musicie przyspieszyć siewy, jeżeli jeszcze nie mamy wygrzanej gleby, to powinniście skontaktować się z waszym dostawcą nasion, czy czy jeszcze może lepiej z hodowcą i zapytać, która z, z odmian, jakie posiadacie na magazynie, najlepiej zniesie okresowe chłody, bo to też jest ważne. Różnica, jeżeli chodzi o odporność odmian na porażenie przez pytium, czy fuzarium, czy ten początkowy wigor jeszcze podziemny, czyli kiełkowanie, jest naprawdę duża i tutaj można też spokojnie sobie to poróżnicować po odmianach. Wcale nie ma już tak mocnych różnic, jak kiedyś się mówiło, że zasiejmy najpierw Flinta, bo Flint to jest odmiana północy, a Dent to jest odmiana amerykańska, więc ona sobie z chłodem nie radzi. No niestety ta tendencja już się bardzo mocno zatarła, większość hodowli pracuje na flint dentach i dentach. Czystych flintów jest bardzo mało, więc tej różnicy już tak dużej nie ma, więc nie sugerujcie się tym, że każdy flint może być zasiany w zimną glebę, a każdy dent wymaga super wysokiej temperatury gleby, bo tak nie jest. Początkowy rozwój też, jak sobie zwrócicie uwagę, to jest coś takiego, że dent prawdopodobnie na początku zawsze będzie troszeczkę mniejszy wzrostowo, ale jak przejdziecie do fazy rozwojowej B B C H, czy Iowa, czy Arvalis, czyli fazy, w której liczymy liście, obie odmiany powinny mieć dokładnie tą samą fazę, różnica będzie tylko we wzroście. Pamiętacie też, że w zimowym podcaście z Pawłem y, zrobiliśmy taki, no nie chcę powiedzieć, że to był konkurs, ale, ale może to był konkurs, niech to będzie, Paweł to nazwał klubem piętnastu ton i do kilku z widzów wysłaliśmy nasiona kukurydzy. Też musicie wiedzieć, że będziemy tych widzów odwiedzać, będziemy odwiedzać ich plantacje i będziemy starać się przekazać dla Was cenne informacje polowe właśnie z tych plantacji, więc do zobaczenia u widzów, na pewno będą to fajne odcinki, ale też jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć i podkreślić na sam koniec. Chciałem podziękować wszystkim rolnikom za ostatnie dwa lata siewów kukurydzy, czy sezonu siewu kukurydzy, bo bardzo fajnie się zachowaliście, potrafiliście wyczekać odpowiedniej temperatury, odpowiedniego momentu, dzięki czemu większość plantacji, które wizytowałem, była w bardzo fajnym, dobrym stanie, co też pozwalało zebrać konkretne, masowe plony.